Okej, mikro jest Ania. Hast du mitgemacht?
Ja.
Okej. Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy na bazie do odmłodzenia komórki macierzystej. Cieszymy się, następna osoba zadbała o siebie i zapraszamy, wszyscy już tam są gotowi. Zapraszamy Joanna Katarzyna, hasło Mała Mi. I Simone przekazuje wizerunek, była już oczyszczona, bo to trzeba być przedtem oczyszczony, zanim do odnowy komórki macierzystej, bo inaczej tam skan nie przepuści, jeżeli są nasze programy, chipy. I JOA,
J O A N N A
NNA, Zweite, KAT, ARZ, YNA.
K A T A R Z Y N A. Okay, gut, wir sind auf dem Weg zur orangenen Base.
Zobaczymy, czy jest już, przechodzą do pomarańczowej półkuli, zobaczymy już, ta istota powinna być, kopia tej istoty w wodzie turkisowej energetycznej, powinna być woda w obrotach. Zobaczymy, czy skan przepuścił.
Okay, die Base hat sich geöffnet, wir schweben rein.
Lewitują do środka.
Die schwarzen Umrisse sind sichtbar.
Jest. Cieszymy się bardzo.
Die erste Farbe, was rauskam, war rot.
Jest w obrotach. I jako pierwsze jest układ krwionośny wypłukiwany z informacji.
Jetzt kommt gerade gelb dazu.
Następne są
Ist Haut.
komórki skórne wypłukiwane.
Jetzt kommt noch grün dazu.
Zielona komórki, bo to pokazuje technologia, które organy są wypłukiwane i teraz komórki zmienione genetycznie są wypłukiwane z informacji.
Jetzt ist gerade noch braun dazu gekommen.
Jeszcze brązowa układ żywnościowy, jak chciałam powiedzieć, układ trawienny. Nie, to wszystko razem jest wypłukiwane.
Okay, die Umrisse sind jetzt nur so ein dunkles Grau.
Już się rozjaśnia ta postać. Układ trawienny, nie? Wszystko, co należy do tego. Jelita, żołądek, trzustka, wątroba, śledziona chyba, nie? I cały przełyk. Co tam jeszcze do tego należy?
Okay, gut, jetzt mischen sich die Farben im Wasser.
Już te kolory na zewnątrz się wymieszały, bo to wyrzuca, te informacje są wyrzucane na zewnątrz i dlatego już teraz nie widać, wymieszane są jaki następny organ, ale idzie wszystko swoim rytmem. Rafael przygląda się bardzo uważnie temu procesowi.
Jetzt ist so ein helles Grau die Umrisse.
Już rozjaśnia się coraz bardziej, coraz bardziej ta istota. Im więcej są wypłukiwanych informacji z organów, tym więcej rozjaśnia się ta istota. W tej wodzie turkisowej jest cały czas w ruchu.
Jetzt wird die Base positiv, die Energie.
I pozytywna energia wypełniła całą bazę. Znaczy się, to jest znak, że dochodzi do przyspieszenia wypłukiwania informacji. To już są te mniej skażone komórki, albo jeszcze są w bardzo dobrym stanie, ale informacje muszą być wypłukane wszystkie do zera. Wyzerowane musi być wszystko.
Jetzt ist, die Umrisse sind so ein schmutziges Weiß.
Taka kremowa się robi teraz. Wszyscy się przyglądają uważnie.
Gut, jetzt ist so ein richtig kräftiges Weiß, die Umrisse.
Taka już ostro biała się robi. To już jest końcówka wypłukiwania.
Jetzt öffnet sich langsam die Base oben.
I to przejście, portal do szklanej półkuli do góry już się otworzył. To jest przejście. Będą lewitował Rafael z całą grupą tam i będą oczekiwać przy stole kryształowym, aż dojdzie do teleportacji tej istoty.
Jetzt werden die Umrisse langsam durchsichtig.
Ukaże się tam na stole automatycznie i już się robi przezroczysta ta postać w wodzie. To już jest końcóweczka.
Jetzt steigen wir Richtung Öffnung.
I cała grupa już lewituje tam i oczekują przy stole kryształowym na teleportację tej istoty z wody turkisowej, energetycznej. Wygląda jak woda, ale to chyba są energie. No dobra.
Okay, jetzt sind die Umrisse verschwunden, das Wasser läuft ab.
I doszło do teleportacji. Ukazała się na stole kryształowym i woda jest spuszczana.
Jetzt hat sich die Base geschlossen, das Scan fährt über den Körper.
Baza się zamknęła, portal się zamknął. Skan zjechał i zaczyna ściągać warstwa po warstwie, aż zostanie odkryta komórka macierzysta. Poprzez tą technologię rozświetlać zawsze się na czerwono z błękitnym punktem. I skan chodzi, ściąga warstwa po warstwie, czekamy.
Okay, jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
I skan się zatrzymał, z warstwami podjechał do góry.
Und zwar ist die rote Zelle
Komórka macierzysta jest odkryta.
mit dem blauen Punkt ist auf, also schon noch im Brustgewebe, aber unten.
Pod lewą piersią, jest w piersi, ale już na końcówce piersi jest tutaj pod spodem komórka macierzysta.
Der Gray fährt gerade hin und fährt runter.
Już robot jest przy stole kryształowym, ramię wyjechało z tą igłą, poprzez którą odbywa się dostarczanie pierwotnej informacji i namiary już są wzięte i zjeżdża docelowo do błękitnego punktu. To jest całe archiwum informacyjne jako istoty duchowej i przenosi informacje na ciało fizyczne.
Jetzt ist er eingestochen. Es ist eine Spirale angeordnet.
I to jest informacja już, to zniwelowane są całe archiwum z informacjami starymi i teraz dostarczana jest informacja pierwotna, ma spiralny kształt.
Es ist ein ganzes helles Blau und Gelb.
Taka bardzo jasny błękit z żółtym zmieszany jest ta informacja. I już się odbywa dostarczanie informacji pierwotnej. I czekamy, aż zakończyć ten proces odnowy komórki macierzystej.
Okay, das fließt immer noch rein.
Cały czas jest informacja jest dostarczana. Ta, która została na początku zaszczepiona u danej istoty na początku zaistnienia. I to jest przez na zawsze, jak to się mówi. Tylko poprzez wcielenia fizyczne właśnie są genetyczne zmiany, manipulacje zewnętrzne, wpływy i tak dalej. No i to, co dostarczamy ciału fizycznemu, chemię. I tak się dzieje, że są zmiany właśnie w tej informacji w DNA i teraz to jest odnawiane.
Okay, jetzt hat sie sich leicht bewegt, die Spritze.
I już igła poruszyła się do góry. Odnowa komórki macierzystej jest zakończona, ramię się podniosło.
Okay, jetzt hat sie die Zelle verlassen. Raphael räumt den Gray weg.
Rafael odstawia robota do kąta.
Das Scan fährt über den Körper.
Skan zjechał i zaczyna składać z powrotem, kompletować ciało warstwa po warstwie. Ostatnia ściągnięta warstwa jako pierwsza jest nakładana i skan chodzi w odwrotnym kierunku. I teraz to idzie z inną szybkością, bez ostrożności.
Okay, bisschen an der Nasenspitze.
I już nos jest kompletowany.
Okay, jetzt stoppt das Scan, fährt nach oben weg.
Skan się zatrzymał, pusty, podjechał do góry.
Sie hat wieder ihre Aura, ihren Planetenschutz.
Automatycznie została nałożona nowa aura i nowa ochrona planetarna.
Okay, also sie hat sich jetzt mit der Hände nach hinten auf den Kristalltisch und fährt so Fahrrad in der Luft. <laughs> Was ist vom Sitzer so?
Usiadła sobie na stole i nogami sobie robi, jakby rowerem jechała. Sprawdza działanie jej ciała.
Ja, jetzt steht sie auf, bedankt sich.
Zeszła ze stołu.
Ja, es hat sich das Portal geöffnet und jetzt
Składa podziękowania. Portal ze ślizgawką w podłodze już się otworzył.
verabschiedet sie sich und sie rutscht wieder zurück.
Żegna się, zadowolona, zniknęła w portalu. Doszło do połączenia się z ciałem fizycznym. Od tego momentu zaczynają się zmiany w ciele fizycznym pozytywnym, bo kopia się połączyła z ciałem fizycznym i przenosi te informacje na nasze materialne ciało. Zostańcie, kochani, zdrowi. Gratulujemy odnowy komórki macierzystej. Zapraszamy Was też. Namaste.